Witajcie! W dzisiejszym odcinku okolicznościowy żeton z Rybnika. Na tej stronie znajduje się zespół szkół wyższych w Rybniku, a u góry w dwóch wierszach napis dwa dukaty rybnickie. Żeton został wybity w tombaku, czyli ze stopu miedzi z cynkiem, na krążku o średnicy trzydziestu jeden milimetrów, o masie dwunastu i trzech dziesiątych grama, w nakładzie dwudziestu tysięcy sztuk. Żeton został wybity w dwa tysiące siódmym roku. Zobaczmy teraz drugą stronę. Na tej stronie, w centralnym punkcie, mamy herb powiatu rybnickiego, u góry półkolem napis PowiatRybnicki, a pod herbem inicjały T B, najprawdopodobniej Tomasza Bodacha, właściciela Miejskiej Poczty Doręczeniowej Rybnik. Żetony były bite w tombaku, srebrze i złocie, o nominałach jeden, dwa, pięć i dziesięć dukatów rybnickich. W tym odcinku to na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się.